And first of all, I'd say starting a business is not for everyone.
Przede wszystkim założenie firmy nie jest dla każdego.
So generally, starting a business, I'd say number one is have a high pain threshold.
Ogólnie zaczynając biznes, kluczowy jest wysoki próg bólu.
<laughs> That's it.
To właśnie to. Mój przyjaciel mówi, że start firmy to jak jedzenie szkła i patrzenie w otchłań.
There's a friend of mine who's got a good saying, which is that starting a company is like eating glass and staring into the abyss. Okay, that's generally what happens, because
Tak bywa, bo na początku jest dużo optymizmu i wszystko wydaje się świetne.
when you first start a company, there's lots of optimism and things are great, and then
No i widzisz, sam Elon Musk, miliarder, mówi, że trzeba mieć wysoki próg bólu przy prowadzeniu własnego biznesu. No bo nie ma co ukrywać, prowadzenie własnej firmy to same problemy, plus musisz pomagać rozwiązywać problemy swoich klientów. No i właśnie o to w tym chodzi. Pamiętaj o tym za każdym razem, gdy na przykład twoja firma wpadnie w długi, nie będziesz mieć żadnych klientów, ktoś cię wyjebie na kasę, ukradnie pomysł lub dostaniesz masę negatywnych opinii od klientów. Takie jest życie. Najważniejsze jest tylko to, żeby się nie zatrzymywać i cisnąć dalej.
sorts of issues, and happiness will steadily decline, <laughs> and then you'll go through a whole world of hurt.
Napotykasz problemy, szczęście spada i przechodzisz przez prawdziwe piekło.
<laughs> And then eventually, if you succeed, and in most cases you will not succeed, and Tesla almost didn't succeed, came very close to failure.
W końcu, jeśli się uda, a zwykle się nie udaje i Tesla prawie nie przetrwała, była bliska porażki, to po długim czasie w końcu znów odczujesz szczęście.
Then if you succeed, then
Więc tak jak widzisz, musisz być wytrwały. Nieważne, ile razy nie będzie ci wychodzić, nie odpuszczasz.
Jeśli jesteś nową firmą, chyba że to jakaś nowa branża lub rynek, jeśli jest niewykorzystany, daje ci więcej możliwości.
if you're a new company, I mean, unless it's like some new industry or new market that, if it's an untapped market, then you have more ability to, the standard is lower for your product or service.
Standard dla Twojego produktu jest niższy, ale wchodząc na istniejący rynek, gdzie są już duzi, zakorzenieni konkurenci, Twój produkt lub usługa musi być znacznie
But if you're entering anything where there's an existing marketplace against large entrenched competitors, then your product or service needs to be much better than theirs. It can't be a little bit
Nie może być tylko
lepsza od
better, because then you put yourself in
trochę lepsze.
lepsza, bo konsument pomyśli, po co miałbym to kupić?
the shoes of the consumer and they say, why would you buy it as a consumer? You're always going to buy the trusted brand unless there's a big difference.
Zawsze wybierzesz zaufaną markę, chyba że różnica jest duża.
So a lot of times,
Często przedsiębiorcy tworzą coś, co jest tylko nieznacznie lepsze.
entrepreneur will come up with something which is only slightly better. And it's not, it can't just be slightly better.
Nie może być tylko trochę lepsze, musi być dużo lepsze.
It's got to be a lot better.
Kolejna rada od Elona Muska dla ciebie. Myśl w kategoriach, jak tu rozwalić konkurencję. Jak mogę stworzyć o wiele, wiele lepszy produkt od nich. Jeśli szukasz konkretnych porad w tym zakresie, to przeczytaj koniecznie te dwie książki.
Po trzecie, ciągle szukaj krytyki.
Number three, I'd say is constantly seek criticism. I A well thought out critique of whatever you're doing is as valuable as gold.
Dobrze przemyślana krytyka tego, co robisz, jest na wagę złota.
And you should seek that from
Szukaj jej u wszystkich, ale szczególnie u przyjaciół.
everyone you can, but particularly your friends. Usually your friends know what's wrong, but they don't want to tell you because they don't want to hurt you.
Przyjaciele zwykle wiedzą, co jest nie tak, ale nie chcą ci tego powiedzieć.
So
Myślą, chcę go zachęcić, więc nie powiem, co jest nie tak z produktem.
they'll say, oh, I want to encourage my friend, so I'm not going to tell him what I think is wrong with this product. It doesn't mean your friends are right, but very often they are right.
To nie znaczy, że przyjaciele mają zawsze rację, ale często ją mają.
And you at least want to listen very carefully to what they say.
Powinieneś przynajmniej uważnie słuchać tego, co mówią.
And to everyone, if you're looking for, basically, you should take the approach that
Powinieneś założyć, że się mylisz.
you're wrong.
W dzisiejszych czasach często słyszymy o potrzebie bycia delikatnym i ostrożnym w wyrażaniu opinii, ale prawda jest taka, że konstruktywna krytyka, zwłaszcza od osób, które nas dobrze znają, jest nieoceniona. Elon Musk ma rację, to oni potrafią powiedzieć nam najwięcej o naszych mocnych i słabych stronach. Warto więc otworzyć się na ich opinie, nawet jeśli czasem są one trudne do przyjęcia. W przeciwnym razie ryzykujemy utknięciem w bańce, gdzie będzie nam brakować perspektywy i możliwości rozwoju.